Chyba z nikim wcześniej nie rozmawiało mi się tak łatwo o tak ważnych dla mnie sprawach.
Mam pełne zaufanie do tej osoby, zarówno w sprawach finansowych, jak i bezpieczeństwa moich bliskich.
Kiedy mam wątpliwości, po prostu dzwonię.
A jak przychodzi, to mama daje dobre ciasteczka.
Witam, nazywam się Grażyna Gibasiewicz-Jagodzińska, jestem doradcą do spraw ubezpieczeń inwestycji Avivy. Już od wielu lat ubezpieczam życie, zdrowie i majątek moich klientów oraz pomagam im planować finansową przyszłość.
Nie zakładam, że zachoruję, czy że przytrafi mi się coś złego. Dobrze jednak mieć pewność, że w razie czego nie zostanę bez pomocy.
Na emeryturze? Będę robił to, na co do tej pory nie miałem czasu, na przykład podróżował. To będzie nagroda za lata mojej pracy.
Zależy mi na przyszłości moich dzieci. Przede wszystkim chciałabym je dobrze wykształcić.
Każdego dnia w Polsce umiera blisko 1000 osób. Co godzinę 6 osób zostaje poszkodowanych w wypadkach drogowych. Aviva wypłaca swoim klientom rocznie kilkaset milionów złotych odszkodowań i świadczeń z tytułu ubezpieczeń na życie i majątkowych.
To ważne, żeby być z klientem nie tylko przy podpisaniu umowy, ale zawsze, kiedy tego potrzebuje.
Zaczęliśmy od otwartej rozmowy o mojej bieżącej sytuacji finansowej i rodzinnej.
Oczekiwałem rzetelnej analizy z uwzględnieniem umów i polis, które już wcześniej zawarłem.
Doradca Avivy do niczego mnie nie namawiał, choć trochę się tego obawiałam. Po prostu przedstawił mi kilka optymalnych dla mnie propozycji.
Jeśli więc jesteś gotów na otwartą rozmowę o Twoich oczekiwaniach i celach finansowych, będzie mi niezwykle miło spotkać się z Tobą. Do zobaczenia.
Aviva. Ubezpieczenia, emerytury, inwestycje. Skontaktuj się z naszym doradcą.